Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Dungeons. Tym razem e, gramy tylko z Safemodem. Niestety Archie nie mógł do nas e, dołączyć, tak samo jak Harden. Ale nic, zapraszam, widzimy się w grze.
Tylko i wyłącznie w dwójkę, bo niestety, ale Archie nie mógł. Harden niestety się w kiblu zablokował, więc przykro nam bardzo, ale będziemy musieli grać w dwójkę, będziemy musieli wam po prostu wystarczyć tutaj tylko i wyłącznie nasza obecność. Z mojej strony dzisiaj będą dwa odcinki, czyli po prostu jakby przechodzimy już tą grę do samego końca, do bossa, kończ, do bossa końcowego.
Jasne.
Nie będę raczej mówił, kto to jest, chociaż już pewnie większość osób z was już to wie. A Topolo nie wiem, czy będziesz chyba to dzielił na dwa odcinki pewnie.
Tak jest. Ja tak, prawdopodobnie na dwa odcineczki sobie to podzielimy na spokojnie, także
Więc, więc, więc jak chcecie na spokojnie, wbijajcie się do Topolo i tam będziecie mieli to podzielone na dwa y, osobne materiały. Dobra, co dzisiaj?
jasne.
Co dzisiaj, Topolo?
No co, lecimy, salę wyniosłego bloku, tak myślę, nie? Tylko to tam zostało.
No to twórz, twórz gierkę.
I co? Piąty? Piąty? Czy szósty?
E, ile tam będzie? Tak naprawdę, czekaj, bo nie, nie patrzyłem jeszcze na to. E, piąteczka? Tak. Da, daj szóstkę już. To jest mała różnica, tam zero trzy, zero trzy, prawda, na plus, którym się akceptuje tym.
No to jedziemy. Jasne.
E, tak, okej.
Nie ma sprawy, damy radę. Ja już tam ze dwa artefakty mam w zanadrzu. Może tym razem tobie coś wydropi.
Ja nawet szczerze mówiąc nie pamiętam nawet co mam, bo nagrywaliśmy ten odcinek poprzedni chyba ponad tydzień temu i serio nie <laughs> pamiętam całkowicie, co ja to już mam
No.
You've made it to the abhorrent abode of the
aktualnie dostępne.
O, cutscenka mi się
Archangel,
Udało ci się
włączyła.
High Block Castle.
dotrzeć, super fajnie. Tylko czekajcie, mam mały dylemat i czemu ja nie mam...
The halls are crawling with soldiers and sorcerers, so keep your blade at the ready and your wits about you.
Yy, czemu ja nie słyszę gry?
Find the Grand Throne and confront the Archangel.
Już lekko słyszę mocniej, ale coś mi dźwięki padły wszystkie. A dobra, miałem na, na jeden procent ustawiony dźwięk.
No.
Można? Można. Okej.
Kurde, fajnie robią te cutscenki. Takie wprowadzonko. Niby, niby filmik taki, a, a prosty, a, a jest klimacik. Narracja i to wszystko podoba mi się.
Dokładnie, no dobra, lecimy z koksem, zobaczymy jak dzisiaj nam to pójdzie. W dwójkę będzie troszeczkę trudniej, chociaż tak naprawdę jest obniżony poziom teraz, bo pamiętajcie, że czym więcej osób w grze, tym jest wszystko trudniejsze, więc może dzięki temu, że nie ma Archiego, będzie troszeczkę łatwiej.
Tak jest. <laughs> A zobaczymy, zobaczymy. Postarajmy się nie ginąć, to będzie na plus.
No tak, tym bardziej, że ostatnio to tak naprawdę to ja padałem, a nie Archie.
Ej.
Więc zobaczymy, co z tego będzie. Ale no póki co, póki co jest w miarę okej, nic się nie dzieje, nikt tam nie zadaje żadnego damage'a większego, chociaż moje bronie są takie słabe, zauważyłem właśnie.
Spokojnie. Ja tutaj się postaram nadrobić młotem Tora.
Ile to jest? trzynasty poziom, dlatego! Temu są takie mega słabe.
No dobra, to już wiem, dlaczego tak po prostu mi słabo idzie.
Okej.
To jest... No, nie ten poziom, to jest zdecydowanie nie ten poziom już. No ale dobra. Level up.
O, level up jest.
No przynajmniej ciągle jest na tych samych no, poziomach, więc to jest spoko. Bo to widać, że nie gramy po prostu poza, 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 poza nagrywką, prawda?
Tak, to mi się podoba.
A poza nagrywką nikt nie gra, więc jest wszystko w porządku, dobra.
Zgadza się. Solidarność, jak to
Dokładnie.
się powiada czasami.
Ej, twój młotek ładnie bije. Ja też chcę taki <laughs> młot.
No, to z ostatniego bossa, tego... Mm, to lawa, co odpalaliśmy, to mi z niego dropło właśnie.
No. Kurczę, on jest mega dobry. Ja mam takie słabe bronie. Ja cię, jakie są mega słabe. Dobra, stunuję wszystko.
Spokojnie. Trzymamy kciuki za y, twój drop tym razem w tym odcinku.
Oby. Oby się, oby się coś ciekawego wreszcie udało zrobić, bo inaczej będzie to będę mega, mega słabo. Coś, coś tak czuję, że będzie słabo.
Czekaj się, cofnąłem się jeszcze. Jakieś czarodzieje są z książkami.
Wiesz, z jednej strony spoko, potrafię stunować te wszystkie moby.
Mhm.
No ale to i tak trzech, trzech jest chyba za mało jeszcze. To jest chyba zdecydowanie za mało.
Ta jednak brakuje, nie?
No młocik fajny, młocik fajny.
W starciu.
No damage'a brakuje, damage'a mega mi po prostu brakuje teraz, bo, bo, tak, bo, bo, bo tak naprawdę nic nie mogę zrobić. <laughs> To jest słabe.
No, no.
Naprawdę nic nie mogę zrobić. Okej, piękny stunik poleciał.
Ale jest... Jest to gra na hardzie, no. Nie ma lekko. Tak jak obiecywaliśmy, nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Gramy na poziomach wyższych niż standardowo.
Jedziemy. Kurde, trzeba się przebijać tutaj.
No ja bardziej, ja bardziej chyba robię teraz dla supporta takiego, który po prostu tylko i wyłącznie skacze i stunuje wszystkich. Bo nic więcej nie mogę zrobić.
Ale przydatne. Nie mówię, że nie. Bardzo przydatne.
Okej, poleciał stunik też.
Stun zawsze na plus.
No dobra, no to dalej, do przodu. I proponuję iść wprost do wyjścia od razu.
Mhm.
Tam może lekkie skręty będziemy robili, tylko wtedy, jeśli faktycznie będzie widać, że coś tam jest. Jeśli nie będzie widać, że, że, że coś tam mega dobrego jest, to nie będziemy w ogóle skręcali na boki.
Mhm. Wow, jakiegoś buffa dostałem. Po dwieście bije.
Jest szybszy, dwadzieścia procent.
No, no, no.
A nie to.
O, uwaga, skrzynka.
Uuu, czekaj. Łuk jaki dostałem. Eee, niestety łuczek jest gorszy od tego, co ja mam.
Mhm.
Chyba to w ogóle podbiłem. Zapomniałem całkowicie, jak się steruje. Masakra jakaś. Po prostu masakra.
Też tak mam, jak po dłuższej przerwie wpadniesz do gierki i masz ogarniać, to jednak ciężko.
Jak tak może być? Przecież ja na padzie nie gram.
Wow.
Ja standardowo nie gram na padzie, a teraz gram tylko i wyłącznie na padzie gram.
A.
W tą grę gram tylko na właśnie padzie.
Ja uwielbiam grać na padzie, ale w te. Yy, jakieś wyścigówki, rajdówki.
O, jest jakiś młoteczek.
Jak najbardziej.
Będzie?
Colin McRae jakiś.
Dostałem się, dostałem topór, wygląda ciekawie, jest lepszy od, od mojego, ale jest biały.
Mhm.
I jakoś biała broń mnie średnio przekonuje do czegokolwiek. Ten mój w ogóle ma, czekajcie, może jednak ta broń będzie dobra. Co mój w ogóle ma? On ma tylko echo, dobra, więc to nie Spoko, osłaniam jakby co.
Co? Słabe.
No wezmę ten toporek, zobaczy, zobaczymy z nim. E, nie, chyba nie. <laughs> Chyba to nie będzie do, będzie dobra broń.
Jednak z takiej szybkiej broni przechodzisz na wolniejszą, to jest tak dziwnie, nie?
No jest różnica. Ją po, ją po prostu widać.
No.
Fakt faktem, a, może i damage'owo wychodzi on lepiej, bo ja biję de facto po czternaście, tamten bił po trzydzieści ileś.
Mhm.
No ale chyba szybkość, którą mam aktualnie, re-, jak, jakby to, e, wszystko mm, wynagradza.
Tak jest.
Jest to dobre i tak.
O, jakiś kluczyk.
Mhm.
Dobra, mamy kluczyk.
I teraz oczywiście mamy falę przeciwników do, do, do pokonania.
Aha.
I musimy dojść, dojść do drzwi.
O, się zrespili.
Ej, ty, ty kluczyku, kluczyku spadaj.
Czekaj, ja się muszę wycofać.
Ej, o, okej.
Ach. Się wycofać, bo tutaj słabo z H P.
Dobra, masz to.
O.
No i dobra. Znaczy ty się spokojnie lecz, póki co jeszcze żyję.
Dobra. Tak jest.
Jak będę padał, to będę krzyczał.
Nie, no spokojnie, już tak zachowawczo.
Okej. Okej, kolejny przeciwnik.
O, czyli ty masz te dwa totemiki, widzę. I ten leczący i yy, osłona.
Jak mówiłem, ja jestem po prostu sup-, ja jestem po prostu supportem, tylko i wyłącznie teraz.
Kurde, świetnie to działa.
Ej, gdzie to jest? W dół musimy iść.
Okej.
Tutaj są, są drzwi.
Już, już, już.
Ej, ja jestem ślepy, jestem po prostu ślepy. Przeszedłem, przechodziłem koło tych drzwi i ich naprawdę nie widziałem. Ja nie wiem.
Ej, nie było widać, ja też nie. Nie zauważyłem.
Ja jestem ślepy. Ja, ja, ja jestem po prostu ślepy teraz już. No dobra, kolejna fala.
Czyli to jest przedostatnia misja, rozumiem.
E, tak, po tej misji już będzie właśnie ta finałowa walka z bossem, czyli z tym, co się pokazuje jak respi. Prawda? Tam taki wyskakuje właśnie taki malutki, który respi.
Mhm, mhm.
Albo będzie w tej rundzie jest walka z nim? A może w tej jest walka z nim? Chyba w tej nawet, chyba tak mi się wydaje teraz. Hmm.
Okej, zobaczymy, zobaczymy.
Nie, pamię-, nie pamiętam teraz już.
Dobrze. Będziesz miał, wiesz, zaskoczenie.
Nie, już, już sobie przypomniałem. Już sobie przypomniałem, ale dobra, nie będę ci może mówił, bo to będzie lekko inaczej niż powiedziałem.
<laughs> Okej.
No ale na pewno powiem jedno. Finałowa walka w, na tej mapie jest ciężka. Jest ciężka ona.
Dobra. Będzie trzeba taktycznie podejść.
No, tam będzie trzeba troszkę się pobawić z tym na pewno.
No.
Na pewno nie przyjdziemy tego od tak, o, że wiesz, po prostu e, z pełnego rozpędu. O, jest już spoko, fajnie, wy...
Tak.
no wygraliśmy już.
Tak, z przypadku nagle wygraliśmy całą grę.
<laughs> Nie, tak nie będzie już. Tak, tak tym razem już nie będzie.
Tak jest.
Dobra, bazar.
<clears throat>
I zmiana, i zmiana, i zmiana lekka przeciwników.
O, dawno nie było zielonych. Łup, łup.
O, muszą być. Niestety tak samo będzie jeszcze będą nasi kochani e, zieloni.
Tak, wybuchający.
Akurat no, creeperków mogliby sobie podarować tutaj. Ale niestety skoro są e, zombiaczki, są szkielety, więc na pewno no, creeperków nam nie zabiorą.
Uuu.
I to jest ból, to jest ból.
Okej.
I zejście na dół. Do studni. A chodźmy może górą na razie. Tego co pamiętam, ta studnia i tak się jak wychodziła gdzieś na zewnątrz.
No, bo tutaj widzę, że...
To było niby takie przejście dołem, ale i tak się jak po prostu wracasz później na standardową drogę.
Mhm.
Rzucę minkę.
Widzę T N T. Rzuciłeś, dobra.
Mhm. O, bym się podleczył, ale może jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze chwileczkę się wytrzymam. Później, okej, może strzelmy jednak.
Coś tu widzę, że dropi nawet.
Mi jeszcze nic ciekawego nie wyszło, więc może później coś takiego faktycznie będzie. Na razie jeszcze nie. No, na razie jeszcze nie. No tak trzeba się po prostu tutaj mega szykować na walkę później, więc ja strzał żadnych nie wydaję.
Mhm.
Nie strzelam nimi, bo to nie ma sensu. Później będzie, będzie ich potrzeba naprawdę dużo.
No tak jest, no. Ja mam na razie dwieście strzał i nie widzę, żeby było...
Ja mam czterysta sześćdziesiąt, ale moje strzały są takie, powiedzmy takie se.
<clears throat>
Tak, są takie se.
A, bo ty masz ten automat, czy nie?
Biją, ta, biją mega, mega szybko, ale słabo. E, dobra, idziemy chyba na dół.
A właśnie.
Chyba na dole było jednak.
A tutaj coś jest. To jeszcze nie odpalamy tego.
Tak, tak. Potrzebujemy znowu wejście. Nie, tam był chyba klucz, tak?
Aha.
Czy nie? Czekaj.
Nie wiem, coś tam...
To był klucz, bo tutaj jest potrzebny.
Aha, jest, dobra, teraz widzę, tak.
No.
Zamknięte.
Może ten klucz jest tutaj na górze. Czekajcie. Pierw zobaczmy tutaj wokoło, co jest, a najwyżej później zejdziemy na dół.
Tak, w poszukiwaniu artefaktów dla SafeModa.
Idę. Idę od razu.
<laughs>
E, dobra, stwierdzam, nie ma. <laughs> Wziął, przebiegł się.
To się nazywa rekonesans.
O, i zrespiłem jeszcze mnóstwo mobów. Super, prawda? O, jest klucz.
Oczywiście. O, widzisz?
Ej, no masz klucz, ale gdzie on był?
No tak, bo teraz nagle się pojawił.
Czyli, czyli jednak był sens. Był sens tej właśnie przebieżki. Ja wiedziałem, ja od, ja od początku wiedziałem, że się tak muszę zrobić.
Czekaj, rozwaliłem ten klucz.
Więc to, że chodźmy szybko, yy, odblokujmy drzwi.
Dobra. Otworzy się?
A, bo tu wiecie, znaczy, po prostu wiesz, jeśli mamy już ten kluczyk, lepiej to odblokować. Możemy zawsze, zawsze się cofnąć i ich jeszcze bić.
Jasne.
No ale lepiej już, żeby to było otwarte. Dobra.
Dobra.
Mm, idziemy dalej, <laughs> chodź.
Jasne, czekaj, bo się na schodkach zablokowałem.
Spoko, spoko.
Ua.
E, nowy cel. Zniszcz stoły bufetowe. Ojojku, patrz ile tutaj ich jest.
Jedziemy z nimi.
E, wściekli kucharze teraz.
Mega przeciwni. <laughs> Ja potrzebuję broń.
A co oni?
Dajcie mi broń jakoś wreszcie.
Ale to ty zostawiasz taką chmurę zieloną, czy to oni po prostu jak giną?
Ej, ja, czekaj, ja może... Może bym się skusił na tą inną broń. Kurczę, bo ja potrzebuję coś mocnego, bo jestem mega słaby. Zwiększenie szybkości ataku.
Spoko, ja sobie tutaj ich pozabijam za ten czas.
Wywołanie błyskawicy. Nie, to jest słabe wszystko. Ja chcę jakąś broń dobrą wreszcie, bo naprawdę jest mega słabo u mnie.
No szkoda, że nie mogę ci dropnąć czegoś.
Chyba nie masz nic chyba takowego, mi się wydaje zresztą.
Mm.
Ojojku, no niestety nie ma stolików, nie ma, nie ma, nie ma. Teraz kolejny. Kolejny zestaw. Nie będzie imprezy. Nie będzie, nie będzie zdecydowanie imprezy tutaj.
Koniec takiego żarcia.
A, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, usunę, usunę.
<laughs>
<laughs> Biedni po prostu.
Nie no, misja po byku, nie?
Wziął, rozwalił wszystko. Prawda?
Dobra.
Poszedł, rozwalił. Jolo, koniec. Dobra, możemy, możemy już, już, już po prostu biec dalej. Co tam?
Ale biją. Kurde, tutaj... Ach, idę po schab.
Spoko, ja biję jeszcze jednego. Od dwudziestu minut chyba.
No, straszni są.
Biję jednego typa.
O. Uff, twardzi.
No ja, ja, ja wręcz muszę znaleźć broń, bo jeśli nie, nie znajdę ża- żadnej broni, to będzie Lipton i to spory, nawet bym powiedział.
Mhm.
Później to będzie wręcz wymagane, żeby mieć jednak broń jakąś. Hmm, czekaj, muszę dojść do tych wszystkich magów jednak.
Aj.
Okej, magowie padli.
Ja się trochę wycofuję. O, właśnie, dzięki za totemik.
Dobra. Bierzemy go w ten sposób.
A ja jakąś kuszę mam.
A ja biję sobie tak o. A czemuż by nie? A czemuż by nie? Dam radę z nimi. Co, co to tam jest? Kilku przeciwników.
O, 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 maguś. Dobra, bierzemy magusia. Ło, dostał.
Okej, tam jeszcze jeden jest z tyłu.
Jakiegoś bufa znowu dostałem.
E, a ja się może lekko wstrzymam, <laughs> tak mi się wydaje.
Dobra.
Chociaż może. Nie ma sensu. Ro- rozwalamy stoły.
W tym jesteś najlepszy.
Okej, żarcie.
<laughs>
<laughs> To jest chyba jedyna rzecz, jaką mogę robić.
Tak jest.
Bo tam nie jest ważna broń. Tam jest po prostu ważne tylko i wyłącznie... Nie wiem, co nawet. Skill? A chyba nie.
Tak jest.
No, <laughs> chyba nie.
Nie, ale, ale szybko się ru-, masz w ogóle mobilność taką szybszą.
Okej, zablokowanie ci. No spoko. Na razie nie jest źle.
Cały czas
Ale mówię, jeśli nie znajdę broni, to później będzie mega, mega słabo. Bo nie będzie czym bić.
nieustannie patrzę na życie.
Au, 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 to bolało.
No, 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 tutaj widzę, że maguś tam już macza palce.
A, przydał się do niego podlecieć przynajmniej.
Jest, jest świnka, świnka.
Okej. Okay. Jeden padł. O, świniak! Świniak, dawaj broń.
Ach, nie taką chciałem.
Muchomor sromotnikowy.
Okej. No, tak, dostałem. Takie coś. Tak, dostałem. To będzie speedzik. O, to, to może być dobre nawet. To może jakby lekko naprawić mój skill, bo bije lekko szybciej teraz.
Mhm.
Jak widziałeś może.
Wow. No widziałem, taki normalnie masakrator jesteś.
Aj, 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 ałaj, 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 ałaj.
O co to? To jakiś bosik?
Tutaj. E, to jest taki pseudo, taki mini boss. On był na pierwszych mapach, prawda?
Mhm.
On był na, na pierwszych mapach po prostu widoczny. No teraz po prostu jest jako, jako normalna jednostka już.
Ach.
W tym, w tym momencie on jest.
Wpadłem w jego pułapkę.
Okej, bijemy z pełnym speedem. I powinno być spoko.
Jest, poszło.
Szybko poszło. Nie ma problemu z tobą.
Aż go na dach tej, tej budowli.
Okej, stój, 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 stój. Teraz tak o. E, tutaj jest problem tego typu, że jak wejdziesz w to, na górze pojawił się, pojawi się mega dużo przeciwników.
Mhm.
E, więc ja proponuję ustawić sobie na pewno ten totem osłony. Go musisz mieć.
E, mam. Mam totem osłony.
Bo jak wejdziemy tam do środka, będzie od razu mnóstwo mobów wokół nas. Żeby otworzyć drzwi, trzeba nacisnąć tam ten przycisk, trzeba po prostu stamtąd uciekać.
Aha.
Chyba że jedna osoba zostaje na górze.
Okej.
Może ja zostanę na górze.
Jeszcze raz. Kiedy trzeba uciekać?
Jak zejdziesz na dół, pokażą się po prostu moby.
Aha, okej.
A chyba trzeba tam wytrzymać jakiś czas. Dobra, idziemy razem. Dobra, chodź.
Okay. Czyli skaczemy, tak?
I teraz uwaga.
O!
Odblokowujesz to i masz masę teraz przeciwników.
I trzeba tutaj wytrzymać teraz.
Jakiś czas teraz trzeba wytrzymać.
Dobra, odpaliłem.
Okej. I są drzwi. I teraz, i teraz po prostu uciekamy stąd.
Dobra. Yy, w którą stronę?
Ja poszedłem do góry.
Dobra, już gonię cię.
Nie, powiem, że jak już mamy tego grzyba, to już od, od razu się lepiej czuję. Po prostu się zdecydowanie lepiej czuję z tym grzybem.
No ja muszę sobie tutaj jeszcze poustawiać to.
Okej. Tutaj mówię. To jest dosyć ciężkie, bo właśnie tam wchodzisz i masz przez jakiś tam czas cię po prostu klepią.
Mhm.
Więc bez tej tarczy to nie ma <laughs> szans.
Ale no faktycznie, no. Jednak to jest to.
Kolejny grzybek.
Taktyczka to bez tego ani rusz.
Ej, dostałem kolejnego grzyba, o co chodzi? Mam dwa grzyby już.
Hmm.
Jest to człowiek grzyb teraz. E, szybka rozkminka, czekaj, bo ja muszę sobie zmienić chyba troszkę bronie moje.
Ja też właśnie.
Mm, obrażenia zmniejszone przeciwnika słabe, mega słabe bym powiedział wręcz. To też jest słabe. Przeciwko nieumarłym większy damage. Na, w tej mapie nie ma nieumarłych. E, aż tylu. To jest bez sensu.
Mhm.
Dobra, topór jest bez sensu całkowicie. Bo za mało w ty, na tej mapce jest nieumarłych. Dam sobie dwa grzybki w, ta, w takim razie do, do arsenału, bo tylko grzyby mnie ratują teraz już. I z totemu zrezygnuję.
Mhm.
Mam teraz e, piórko i dwa razy grzyba.
No ja mam ten, też mam grzybka, ale jeszcze zostawiłem sobie ten totemik ochrony i, i to taka energia, którą wyzwalam, jak uzbieram ilość duszków, nie?
Mhm. Dobra.
Ileś tam duszków.
Znaczy ja właśnie duszy nie mam. To właśnie jest minus chyba u mnie, bo w moim zestawie w ogóle nie ma duszy.
Mm.
Yy, ja już poszedłem jak coś. Tak, tak, tak tylko mówię, prawda?
Już, już, już.
Że gdybyś mnie szukał, to idź po trupach, prawda?
<laughs> Jasne.
Tam gdzieś będę.
Dokładnie tak.
Nie no, teraz to jest całkiem inna bajka po prostu. No teraz to ma już sens jakiś. Teraz to ma wreszcie jakiś sens. Czekaj, bo ja mam sporo punktów do wy- wydania. Nie mogę sobie nic nabić? Odbija... O, mogę sobie dać yy, wzmocnienie odbijania pocisków. To będzie dobre.
No właśnie, też nie pomyślałem.
Większe szanse na odbicie pocisków. No i dobra. I oczywiście strzały, prawie sześćset, sześćset mam teraz pocisków. To ja rozumiem, to ja rozumiem. Oba, leci grzybek.
Dobra.
A, tutaj ci przeciwnicy są słabi, bo tu są kusznicy.
A zaopatrzenie? A, jest, dobra. Sobie widzę, że skrzyneczka tutaj.
Okej, pierwszy co rozwalę tutaj tych kuszników, bo oni będą mnie irytować. No i dobra. Nie ma kuszników. Jest spokój już. Nie no, teraz czuję wreszcie jakąś moc tutaj.
No.
<laughs> Bo przedtem była taka masakra.
A co ci, co ci dało, tak? Co ci dało?
No i dobra, mamy. Yy, dwa grzyby, tak.
Grzybek tyle dał?
I teraz tak, polega to na tym, że on będzie respił mega dużo mobów, jest mnóstwo fal.
Dwa grzyby.
Chyba koło dziesięć, koło dziesięć, koło dziesięciu fal jest.
Mhm. Czyli staramy się przeżyć po prostu.
Czyli u-, uciekamy na dół. Jak są mocni-, mocniejsi przeciwnicy, uciek-, uciekamy lekko niżej i próbujemy ich, ich jakoś bić.
Ła!
I nie szalejemy po prostu tutaj.
O!
A nie wiem, czy tutaj chyba nie muszę sobie dać tego totemu leczącego na setup, tak myślę.
Ale biją.
Okej. To mówię, tu, tutaj jest tych fal naprawdę dużo. Tych fal jest naprawdę teraz tutaj mega dużo. Dobra, i, i kolejna fala. Od razu leci.
Dobra, jakiegoś czarodzieja tutaj ubijam.
Ałaj, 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 ałaj. Boli, boli, boli.
Uważaj tam, uważaj. Ja się wycofuję.
Teraz spadam w dół od razu.
O.
Dobra, lekko podklepię i znowu skok wiary i bijemy.
Ja też tak próbuję.
I znowu w dół. Oj, ałaj, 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 boli znowu.
O, ja już na minimum H P.
Znowu boli dupka. Okej.
Ajajaj, ajajaj.
Stunik. Ja, ja spowalniam, bo chcę się po prostu wyleczyć.
Dobra. Mam, mam.
Okej, mam już teraz po prostu wyleczenie. Można bić ich teraz. Dobra, i znowu w górę. Mówię, tych fal jest naprawdę dużo i to jest właśnie ten ból cały. Tutaj będzie naprawdę du-, tych fal będzie naprawdę teraz tutaj dużo.
O. Ten grzybek cudownie działa na mój, to, na mój ten młotek.
No bo twój tego ogólnie bije mega wolno, prawda? O, to jest ciężka fala.
Strasznie.
Tu ci. Oni są ciężcy, nie wiem, ale ich po prostu tak, takich po prostu nie lubię.
Te duszki niebieskie, one robią ten zimne ognie takie, nie?
Mega ich nie lubię, no. Tak, że one po prostu wylatują z ziemi i po prostu klepią ciebie i to jest strasznie mocne według mnie przynajmniej. Dobra, ale ja na, na szczęście mam tą śnieżkę moją, ee, więc ona jest mag-, Ła, czemu użyłem dwa razy grzyba?
Uważaj.
Nie, jest na razie jeszcze stabilnie u mnie.
Ło, ale cię otoczyli, kurde, w sumie się wystraszyłem nawet.
Wiesz co, pamiętaj, że ja biję szybko, czyli ja stuny im daję. Ałaj, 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 to, to bolało.
Aha. O, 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 o.
Czyli w dół znowu. Właśnie dlatego mówię, że to trzeba mega uważać teraz już.
Dobra, już tu osłonkę. Ale co oni tak...
I ich naprawdę będzie dużo. Ich <laughs> tych fal jest strasznie dużo.
Ale mnie odrzuca mnie od nich.
Bo oni mają po prostu, po prostu odrzut. Po prostu oni mają, oni mają odrzut. Oj, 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 czekaj chwilę.
T N T.
E, czekaj, ja muszę się wyleczyć, więc nie mogę na razie nic robić.
Uwaga, uciekaj T N T. Spada, spada. Aż.
<laughs> Idealny rzut, bym powiedział wręcz.
Co za fail. Dlaczego to taka?
To był idealny rzut. A, ja muszę się wyleczyć.
Ja to jestem mistrzem T N T.
Życia, proszę życia dajcie.
A.
A, e, oj, oj, nie, nie, co to było?
No.
Okej, okay, idziemy.
Ja puszczam osłonkę.
Dobra, ja muszę ściągnąć magów szybko. Jak ich nie ściągniemy, to tak jakbyśmy tak nie mieli żadnych szans. Okej, jest spoko.
Tak, no.
No i kolejna fala. Jakby było za mało fal.
Ile tego jeszcze?
<laughs> Jest dużo.
O, uwaga, niebieskie ognie. O, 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 o.
Oj. A, no właśnie, ognie mnie walnęły troszeczkę. Okej. Tunik, lekka klepka.
Aj, zaraz padnę. Aj, padłem.
Dobra, ja też. No to spoko. Nie ma problemu. Mamy jeszcze dwa życia. No dobra.
Ale nie, ale nie działamy, nie działamy od nowa, tylko kontynuujemy, nie?
Tak, kontynuujemy ciągle kolejne fale z nimi. No to dla, dlatego mówię, ich jest strasznie dużo. I te ognie są mega właściwie ciężkie. Dlatego właśnie tych ja nigdy nie lubiłem, po prostu ich nigdy nie lubiłem.
Ten maguś znowu.
Yy, gdzie jest ten? Tutaj jest mag, okej.
O.
Dobra, poszedł mag. Okej, okay, stunik poleciał. Ałaj, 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 to bolało. Znowu zresztą. Też padaj. Jabłuszko, może być. No i okej. Kolejna fala. Jakby było ich mało.
Jeszcze jedna? No nie, dobra, ja się wycofuję. Uwaga, uwaga. No nie.
Ałaj, to, to, to zabolało lekko. Mam jeszcze leczenie jak coś, więc jeszcze spoko, ale może nie będę musiał go jeszcze używać. Mówię, chcę tych, ach, tych strasznych pościągnąć. Okej, muszę jednak go użyć. Muszę go jednak... Ma, mag? Okej, poszedł.
A.
Spoko. To uciekamy w dół teraz.
Dobra, wyleczyłem się.
Teraz musimy po prostu chwileczkę przeżyć. Okej, stunik poszedł. Ałaj, ałaj, w dół, w dół, w dół. Chodź.
Idę, idę. No nie, no takiego ganiaka to nie wiedziałem, że będziemy się bawić.
Ojejku. No jak widzisz, trzeba.
Trochę jak Pac-Man.
Okej, zwiewamy dalej. Zwiewaj, zwiewaj. Nie no, spokojnie, musimy się podleczyć i korzystać właśnie z takich małych sytuacji, w których jest tylko jeden, jeden przeciwnik, żeby go klepnąć.
Mm. Tak, tak, po kolei ich wybić.
Nie, nie, chodź jeszcze, chodź, chodź, ja, ja znaczy, powiem to w taki sposób. Ja ci nie mogę pomóc. Chociaż, kurde, przecież ja mam tyle tych pocisków, czemu ich w ogóle jeszcze nie użyłem ani razu?
Mhm.
No właśnie, wykorzystajmy te pociski jednak.
Jest to już chyba jedna z ostatnich rund już chyba.
Mhm.
To jest albo ostatnia? Halo?
Szkoda, że się nie regenerują.
Nie, jeszcze jeden jest tutaj. Tu się skitrał. A daj, co teraz?
Ale odrzut masz.
Jest, udało się. Uff. <laughs> Uff. Nie ma to jak zbierać strzały przez całą grę, a później mieć na koniec pięćset trzydzieści.
No. Tak. Pięknie. Udało się. Kurczę, poszło nawet lepiej niż myślałem, że pójdzie, ale już się wystraszyłem. Kolejnej fali już bym się... No.
No i właśnie, to było jakby pierwsze spotkanie z tym... Jak, jak on się nazywa?
Oj, ci nie pomogę.
Kurczę, zapomniałem.
Świat Minecrafta jest dla mnie troszeczkę obcy nadal.
Znaczy nie, nie, nie. On nie występuje w świecie Minecrafta, jeśli chodzi o to.
Aha. No to też taka ciekawostka dla mnie.
Mm, fajerwerka. Nie używam. <laughs> Nie używam, spoko.
Jeszcze nie... No ja też dostałem. Jeszcze nie, nie ten czas.
Totem zostawię. No dobra, sprzedam wszystko z wielką nadzieją, że dostanę tyle hajsu, że będę mógł sobie kupić broń wreszcie jakoś. Proszę broń. Bardzo proszę o dobrą broń. Uwaga. A, pchnięcie duszy. Lecik. No to nic z tego mi się nie przyda. Dobra, sprzedam oba.
Mhm.
Jeszcze jedna próba. Czemu kuszę? Ja rozumiem wszystko, ale kuszę mi dajecie? No ja nie chcę kuszy. A, to temu się pozbywać? No nie, to, to się ten, to, to, ten totem osłony będzie mega potrzebny przy walce z bossem aktualnie.
Mhm.
No dobra. W takim razie, Topolo, gdzie lecimy teraz?
Yy, wiesz co, Safe, yy, ja się żegnam z moimi widzami na, na stan teraźniejszy, dobrze?
Okej.
Ja się tylko pożegnam i zaczynamy kolejny odcinek. Także dziękuję za oglądanie wszystkim widzom i SafeModa, i moim. Także dzięki Safe, dzięki, że wpadacie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko, hej!
Hej, hej.